Siema. Dzisiaj tak samo chciałem zacząć od nieprzyjemnej sytuacji, ponieważ ostatnio sobie szedłem z moim kuzynem po ścieżce leśnej. Nagle widzimy w oddali naszego starego kolegę, Roberta, który, jak się później okazało, tarzał się w gównie. Czemu tarzał się w gównie? Nie, nie mam pojęcia, nie mam bladego pojęcia. Myślę, że po prostu miał jakiś dziwny fetysz. Ale nie podobało mu się to jednak, ponieważ podchodzimy i mówi do nas tak. Kurwa, nienawidzę tarzać się w gównie. Moje życie to samo cierpienie i kurwa, zabiję się. Ja patrzę na kuzyna i kuzyn patrzy na mnie i mówi tak: ty, ten gość jest pojebany. I wtedy to, co Robert mi powiedział, wpadło mi jakby do głowy. Pomyślałem o tym, czy opłaca się w ogóle żyć dla niektórych, jeśli mają przeżywać więcej cierpienia niż szczęścia. I filozofia ta nazywa się antynatalizm i została zapoczątkowana w praktyce przez Dawida Benatar. Jest to filozof, który w 2006 roku napisał bardzo głośną książkę Better Never to Have Been: The Harm of Coming into Existence. Czyli lepiej było nigdy nie istnieć, o szkodliwości istnienia. Bohater argumentuje tak, że ból i cierpienie są złe, przyjemność jest dobra, jest przyjemna. Jeśli się nie rodzisz, nie istniejesz, więc nie odczuwasz bólu, czyli dobrze. I nie odczuwasz przyjemności, ale to nie szkodzi wtedy, bo nie czujesz, że coś tracisz, jak już nie jesteś urodzony. A jeśli się rodzisz, to na pewno doświadczysz cierpienia. Dlatego nieistnienie, niepowstanie, nieurodzenie się ogólnie jest lepszą opcją niż istnienie. Autor owej książki i ogólnie autor antynatalizmu stawia pod znakiem zapytania cały sens rozmnażania się, kopulowania się i zakłada, że kobiety i mężczyźni, którzy tworzą dziecko, dają mu miłość i wszystko, robią dla niego źle, bo przez to cierpi. Podważa przekonanie, że życie samo w sobie to wartość. I on właśnie uważa, że jeśli życie to krzywda, to nie powinniśmy się rozmnażać i powinniśmy zakończyć istnienie ludzkości i być może innych stworzeń. Jednak tutaj autor owej książki, David Benatar, jest trochę hipokrytą, bo nie uważa, że skoro istnienie to zło, to powinno się aktywnie zabijać ludzi. No co trochę się sprzecza z jego tezą. Jego stanowisko jest czysto antyprokreacyjne, nie pośmierciowe, czyli nie chce nikogo zabijać, nie chce nikogo gwałcić, na pewno nie chce, bo nie chce się rozmnażać. Ja myślę, że on po prostu był prawiczkiem całe życie i po prostu teraz się wyżywa na innych.
Ale co ja tam wiem. Kolejnym argumentem, który obala jego tezę, w mojej opinii oczywiście, jest to, że po pierwsze, u wielu istnień cierpienie nie przeważa nad szczęściem. I myślę, że wiele osób jednak, szczególnie z tych bogatszych, szczęśliwszych rejonów naszego pięknego świata, cieszy się swoim życiem i nie myśli, że tak ogólnie o życiu, że jest chujowe. Znaczy, no pewnie część tak ma, ale nie wszyscy. Na przykład wspomniany Robert, który lubi kąpiele gówniane, był osobą, która miała raczej więcej cierpienia. I wiele filozofów też twierdzi, <clears throat> że nawet życie trudne, takie niebogate, niezbyt fajne, jest fajne, ponieważ ma wartość, ponieważ można się rozwijać, można poznawać ludzi, można miłość znaleźć, można tworzyć, można się rozwijać po prostu. No, może nie w praktyce, nie w każdym przypadku, ale w wielu przypadkach, nawet w tych gorszych, da się wyjść na proste i w każdym życiu powinno się, moim zdaniem, próbować. I my ogólnie jako ludzkość powinniśmy bardziej starać się minimalizować cierpienie, niż minimalizować nasze życie, nasz gatunek ludzki, prawda? Ponieważ gdybyśmy minimalizowali kopulację, dymanko, to wymarlibyśmy jako ludzkość, jako gatunek. Więc w mojej opinii, podsumowując, <clears throat> jebać tego, no tego ziomeczka, Benatara. Szacun dla mnie, zostawcie subskrypcję i wyświetlenia, bo jeśli nie, to ja je sobie sam kupię. Elo.